Witam wszystkich serdecznie w klubie Wasabi. Porozmawiamy z D J-em Kowalem. Cześć!
Witam serdecznie, hej.
E, Na początek powiedz nam e, informacje ogólne na temat klubu.
Klub Wasabi mieści się przy ulicy Kolumba cztery, to jest prawie ścisłe centrum Szczecina, blisko dworca. Klub istnieje oficjalnie od ponad roku. Trzeba po schodkach wejść na drugie piętro. Dzisiaj akurat to jest sobota. Muzyka, którą dzisiaj można by tutaj usłyszeć, to jest funk, disco, house, trochę hip-hopu. Całość nazywa się Old School House. Ale tak naprawdę w klubie można spotkać się z muzyką ogólnie nazywaną muzyką elektroniczną, muzyką klubową, dobrze selekcjonowaną.
Czy w klubie występuje jakaś selekcja?
E, tak, no na pewno w dwóch rodzajach. Pierwszy rodzaj selekcji to jest ta selekcja muzyczna wykonywana przez D J-ów, jednych z lepszych D J-ów e, ze Szczecina i nie tylko. A drugi rodzaj selekcji też ważny, to jest ta w cudzysłowie selekcja, która jest dokonywana e, przez bardzo miłą selekcjonerkę na, na, na bramce. I tutaj chodzi głównie o to, żeby ci ludzie, którzy, którzy znajdą się w klubie, żeby się dobrze w nim czuli, żeby nie było przypadkowych osób, które może nam e, mogą trochę przeszkodzić w zabawie, żeby takie osoby się nie znalazły w klubie.
Rozumiem. E, W jakich godzinach otwarty jest klub?
No teraz mam akurat godzinę dwudziestą trzecią prawie, powoli się lokal zapełnia. E, z tego co pamiętam, to w piątki, w soboty klub działa od dwudziestej pierwszej do ostatniego klienta. E, nieraz widziałem tutaj takie imprezy, które trwały do szóstej, do siódmej rano. Natomiast e, powoli, e, powoli już te pozostałe dni tygodnia również są muzycznie obstawiane i w niedalekiej przyszłości również będzie to miejsce funkcjonowało w tygodniu jako klub i jako restauracja też za ścianą jest osobne pomieszczenie przygotowane do działań stricte gastronomicznych.
Jak tutaj się dostać e, komunikacją miejską?
Hmm, no jeżeli ktoś by jechał tak jak ja, czyli na przykład z Pomorzan, no to tramwajami numer trzy albo sześć, dopóki jeszcze kursują, bo do jedenastej chyba kursują. E, a jeżeli chodzi o autobus z miasta, no to na przykład numer pięćdziesiąt trzy. Kierunek e, dworzec główny i potem już łatwo nas znaleźć.
Czy osoby, które są, e, wybierają się do Was autem, mają gdzie zaparkować? Tutaj są jakieś dogodne miejsca parkingowe?
Tak, no jest przygotowany parking właśnie na potrzeby tych, którzy, którzy chcą do nas przyjechać samochodem. E, Kilkanaście, kilkadziesiąt samochodów myślę, że się spokojnie tutaj zmieści na parkingu pod samym, pod samym klubem.
A jak byś zareklamował ten klub? Co Was wyróżnia?
Mm, Klub Wasabi, no na pewno jest to bardzo ciekawe miejsce z ciekawym wystrojem, industrialnym, troszkę mm, syntetycznym i takim chirurgicznym, czystym, ale zarazem też bardzo ciepłym. Także myślę, że każdy, kto lubi właśnie takie trochę undergroundowe, postindustrialne e, miejsce, a ceni sobie dobrą muzykę klubową, dobrze przeselekcjonowaną, nie dyskotekową, na pewno tutaj się będzie czuł dobrze.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.